Christine Watkins jest bardzo popularną autorką. Nie tylko jej książka Ostrzeżenie, nie tylko jej książka na temat modlitwy na wzór 46 gwiazd z płaszcza Matki Bożej, ale jeszcze inna książka może być bardzo ciekawą zachętą do podążania wspólną drogą ku Bogu. Teraz chcę powiedzieć Wam o książce będącej kontynuacją tych dwóch wcześniejszych, bo mówię o dzienniku modlitewnym Maryi, gdzie oprócz rozważań wspomnianej autorki są przywołane jakieś cytaty ze świętych, związanych oczywiście z tematem rozważanym danego dnia i jest jeszcze przestrzeń na Twoje osobiste notatki. I chodzi o to, żeby nie zatrzymać się w pół drogi, ale żeby mieć jakieś metody ciągłej pracy nad sobą, ciągłego rozwoju. I dlatego przyglądamy się kolejnym cechom, które ma Matka Najświętsza i zastanawiamy się, w jaki sposób my możemy, tak jak ona, postępować, w ten sposób upodabniając się do Jezusa. Taką ważną cechą Maryi było umiarkowanie. Takie staromodne słowo. W umiarkowaniu chodzi o to, żeby w jakiś sposób powściągać własne myśli, pragnienia, potrzeby, które moglibyśmy zrealizować, ale z jakichś powodów ich nie będziemy realizować. Umiarkowanie jest oczywiście bardzo mocno powiązane z praktyką postu. Przecież on jest bardzo ważny. Nawet jeżeli jakaś możliwość zjedzenia czegoś, kupienia sobie czegoś jest w naszym zasięgu, ale jeżeli to nie jest wolą Bożą, to nie będziemy tego czynić. Bo przecież jeżeli będziemy ulegać wszystkim naszym potrzebom i zachciankom, to w pewnym momencie już przestajemy rozróżniać, co jest dla nas ważne, ważniejsze, a to też będzie skutkować, czy może skutkować jakimś rozregulowaniem psychicznym, czy rozregulowaniem cielesnym. Wyobraźmy sobie człowieka, który nie stawia sobie hamulców, gdy idzie o jedzenie, albo gdy idzie o picie alkoholu. To ta zbyt duża ilość pokarmu czy napoju w jakiś sposób w pewnym momencie go niszczy i dlatego jest to ważne umiarkowanie. Ale dotyczy to również myśli, pragnień, uczuć, bo one mogą nas zwodzić, one mogą nas oszukiwać. Myślę, że nieraz Wam się zdarzało, kiedy jadąc samochodem nastawiacie GPS, wyznaczacie sobie jakiś cel i podążacie tą drogą, którą Wam GPS podpowiada, ale nagle okazuje się, że kończy się asfalt i chociaż GPS pokazuje, że oczywiście można jechać, Ale wy zawracacie, bo wiecie, że to nie jest dobry pomysł, ta droga. Oczywiście zdarzają się przypadki o wiele bardziej poważne niż tylko kończący się asfalt, że GPS wyprowadzi kogoś jakąś dziwną leśną drogą, która prowadzi do bagna. I wtedy tym bardziej trzeba zawrócić. I właśnie tak trochę jest z naszymi pragnieniami. Jeżeli nie będziemy je w jakiś sposób kontrolować, powściągać razem z Panem Bogiem, to realizacja ich pozornie da nam zadowolenie, bo tak naprawdę nam zaszkodzi. I właśnie aby do tego nie dopuścić, potrzebujemy umiarkowania. Maryja uczy nas umiarkowania, między innymi przez to, że ma świadomość, pisze Christine Watkins, że nasze zmysły, oczy, uszy nie zawsze mówią prawdę, że mogą nas zwodzić. I dlatego potrzebujemy nieraz powściągnąć, zatrzymać realizację naszych potrzeb po to, żeby uzgodnić to z Bogiem. Jak mówił święty Paweł, wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść.